Dlatego zamierzam zlikwidować część zupełnie zbędnych podatków. Podatek od spadków, P C C od mieszkań, podatek od kryptowalut. Trzeba też wprowadzić ulgę mieszkaniową. Politycy zastanawiają się, co zrobić, żeby ludzi stać było wreszcie na mieszkania. Po czym wprowadzają kolejne przepisy, w wyniku których ceny mieszkań idą cały czas w górę, pompują popyt i ograniczają podaż. Trzeba tutaj zająć się tym zupełnie inaczej. Zaproponuję ulgę mieszkaniową. Każdy, kto ma kredyt hipoteczny, będzie mógł odsetki od swojego kredytu odliczyć od swojego dochodu, tak żeby płacić niższy podatek. Bo jak dostajemy pensję na konto, a połowę musimy oddać do banku, to co to jest za dochód? Trzeba też skończyć z innym absurdem. Jak to jest, że Polacy płacą całe życie wysokie składki na emeryturę, przechodzą w wiek emerytalny, dostają emeryturę i płacą od tej emerytury podatek? Co to jest za dochód? Przecież oni całe życie odkładali te pieniądze i teraz mają dostać je z powrotem. To dlaczego mają płacić podatek od pieniędzy, które już raz zostały opodatkowane, które zostały zapłacone jako składka? Należy jak najszybciej znieść podatki od emerytur, znieść składki od emerytów. Emeryci powinni podatkowo i składkowo być traktowani tak samo jak studenci. Żadnych składek i żadnych podatków od emerytur i od dochodów emerytów.